Po latach. Motto. Po wielu latach pierwszy raz idę jesienną tą aleją, jak mija czas, jak mija czas. Pożółkłe liście lip się chwieją i drży na ławce modry cień. Trudno mi poznać Leopold Staff. Oczywiście cytowałam Leopolda Staffa. Trudno mi poznać dziś to miasto nowych galerii przy nowym rynku, gdy w duszy szumi stary park. Starych uliczek zmierzch rozbrzmiewa, teatru portyk, mostków gwar, Dorotka, mury Kazimierza. I jeszcze wcześniej większy most, z którego jakby idzie ktoś, kogo się wcale nie spodziewam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.